Maciej Baranowski. Maciej Baranowski.
Słodkie winogrona i gorzkie cytryny. Mateusz, gdzie jesteś? Bo cię nie widzę. Wspaniale. Wspaniała mowa humorystyczna z wartością informacyjną o racjonalizacji. Były dwie rzeczy, których my wszyscy możemy się od ciebie nauczyć. Pierwsza z nich to argumentacja. Piękny balans argumentów logos i patos. Argumentów logicznych oraz argumentów emocjonalnych. Było o racjonalizacji, terminy psychologiczne, ale również był ten humor. Ale nie ma. Co się zostało, tak? Była reakcja publiczności, czyli pięknie balansowałeś humorem oraz argumentacją logiczną z wartością informacyjną. Znakomicie, gratulacje. I teraz drugi ważny aspekt to fraza fundament, tak zwana fraza kluczowa. Były słodkie cytryny i gorzkie winogrona, do których wróciłeś na sam koniec mowy, tworząc tak zwaną frazę fundament. Co w ten sposób uzyskałeś? Przede wszystkim zapamiętywalność twojej mowy. Znakomita argumentacja i fraza fundament. Teraz pytanie, czy masz ochotę na jednak troszkę może słodkie cytryny? Pora na dwie rekomendacje. Pierwsza z nich dotyczy tak zwanego wezwania do działania. Na sam koniec usłyszałem trzy różne sentencje. Motywowanie, świadomość oraz ostatnia z cytrynami oraz z winogronami. Teraz pytanie, czy nie lepiej skupić się na jednej konkretnej z nich? Ja bym postawił tak zwany pierwszy krok w mowie informacyjnej, choć humorystycznej. Pierwszy krok, czyli na przykład, jeżeli następnym razem stoisz w tym sklepie w kolejce i widzisz piękną kobietę, to pamiętaj, że cytryny powinny być gorzkie, a winogrona słodkie. I tym zamknij mowę, dzięki czemu będzie klarowny, jasny cel tejże mowy. I teraz druga rekomendacja dotyczy świadomości twojej publiczności. Miałeś mnóstwo okazji na pytania twojej widowni, ale miałem wrażenie, że nie dałeś nam tej przestrzeni i w konsekwencji nie do końca czułem się obecny w pełni. Byłoby wspaniale, gdybyś na przykład powiedział do mnie, nie wiem, kto z was dostał kosza, bo bał się właśnie zagadać do kogoś. To jest racjonalizację. Ty, Maciej? Wtedy byłoby śmiesznie, tak? Myślę, że mnóstwo osób, no bo akurat to prawda, to prawda, mnóstwo osób podniosłoby rękę na tej sali. A dzięki temu czulibyśmy się obecni w twojej mowie jeszcze bardziej, byłaby ta więź z publicznością. Reasumując, Mateuszu, gratuluję Ci znakomitej mowy humorystycznej z piękną wartością informacyjną o racjonalizacji. Teraz wiem, skąd moje problemy. Pielęgnuj argumentację, pielęgnuj frazę fundament, ale wzbogać kolejne mowy o klarowne wezwanie do działania na sam koniec oraz o interakcję z widownią. A wówczas twoja każda mowa będzie słodka niczym winogrona.
Dziękujemy.